Vielen Dank. Jetzt spricht für eine Minute Herr Korwin-Mikke.
Panie i panowie, towarzysze i towarzyszki. Dzisiaj w Polsce obchodziliśmy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Żołnierzy, którzy po II wojnie światowej walczyli pod ziemią z komunistycznym okupantem Polski. Walczyli po amnestii, walczyli do śmierci Stalina, a ostatni z nich poległ dopiero w 1963 roku. Dzisiaj młode pokolenie Polaków przywraca pamięć o bohaterach walczących z komunizmem. Ci młodzi ludzie prosili mnie, żebym powiedział Państwu o żołnierzach niezłomnych i uczcił tym wystąpieniem ich pamięć. Mówimy im cześć i chwała. Mówimy cześć i chwała bohaterom, ale ilekroć wchodzę do tego budynku przez bramę z napisem Altiero Spinelli, powtarzam sobie ich zawołanie. Precz z komunizmem! Śmierć komunistom! Dziękuję za uwagę.